Eee. Tak się rozglądam, czy nikt nie idzie za mną gdzieś. <laughs> O Jezu, dopiero co wstałem. Jakby wam to powiedzieć, po nocce. Czuję się taki zjebany, jak nigdy chyba. Myślę, co robić ze sobą. O Jezu. Znowu na dwudziestą. Nocka dzisiaj. W sklepiku moim. Nie wiem, może uda mi się przedstawić trochę, jak wygląda mój ranek yy, pracownika po technikum. No. <laughs> Zobaczymy, może coś się uda. Oj, no popatrzę, co się u ludzi dzieje. Aha. Halo? Halo? Nie wiem, dziwnie. Dziwnie jakoś oni, ci ludzie nie żyją. Chyba trzeba kawy zrobić trochę. O, najlepsza kawa, polecam. Czarna. Taka czarna, że... Powiem wam, że siekiera wychodzi po niej. Ale zajebiście pachnie. Polecam. Kupiłem taki zestaw, był e, Nescafe krema, to jest dla, niby dla niej to miało być, bo to jest jakaś tam taka seria była. No to taka lekka kremowa, to była czarna dla niego. Ja ogólnie lubię mocną kawę. Nie lubię takich sików, bo po sikach to później mi się żygać chce, wiecie. Jak piję taką kawę, to czuję taki niedosyt trochę. Więc musi dla mnie to być coś takiego z jajem. Tak mniej więcej przedstawia się... O Jezu, Jezu, Jezu. Moje podwóreczko. Żyję, wyobraźcie sobie, że żyję w centrum, a czuję się, jakbym na wiosce mieszkał. Studnia stoi, chlewki. Śmiesznie, co? Tam gdzieś mój piesek biega mały. Krecik! Nie wiem, wiem, że mam dla niego kosteczki z żeberek dzisiaj z obiadu, więc na pewno przyleci do mnie. Tutaj dostałem od swojego kwiatka, dostałem. No. Masz się nim opiekować. To było normalnie zadanie moje. To jest moje zadanie. Patrzę w Białymstoku, termometr mi pokazuje dziesięć stopni. Jest dobra pogoda wam ogólnie powiem, wiecie? Tu mam taki bajerek. Jest niezła pogoda. O chuj. O Jezu. Tak myślę, co dzisiaj w co się ubrać. Żeby to miało ręce i nogi. Kurwa, jak ciemno. O. A tam mogę wam pokazać. Tutaj mam antyramę z naszymi zdjęciami wspólnymi z Dianą. Tutaj z tego. Może któregoś razu wam pokażę, mniej więcej opiszę, ale to długa historia. <laughs> To jest bardzo ciekawe, ale... Dobra, w każdym bądź razie, w co się ubrać? O Jezu. Chuj.
Nie wiem, zaraz wam pokażę mniej więcej co dzisiaj chyba założę, żeby trochę w tej pracy wyglądać jak człowiek, co? Nie wiem, tak w planach patrzę. Już chyba dzisiaj zakładam co? Trampki. Czarne. Czarne rurki jakieś. Albo najgorzej, że do czarnego wszystko się czepie, co? Koszula też czarna, co to jest? Też czarna. Brązowa kurteczka na górę. I starczy, jest ciepło, więc nie będę się owijał tutaj. Jakieś nie wiadomo co. Potem jakiegoś kurwa... Będę przegrzania dostanę w tej pracy. <laughs> Ojeju. Wszystko takie rozjebane. Jak człowiek wstaje, to nie wie za co się złapać. O. Miśka mam. Swojej kobiety dostałem lewka. Mówi, ty będziesz lewkiem. Będziesz lewkiem, tak? Zgadzasz się? Pomachaj. No, tą. O Jezu. Chuj. Ciężko mi jakoś, wiecie, nie mam pomysłu w ogóle. Wszystko rozjebane, jakby kurwa, nie wiem, tajfun jakiś przeszedł. Na podłodze syf, brud, tu jakieś wiszą rzeczy. Podejrzane. Tak to jest, jak się na nocki pracuje i człowiek nie da rady nic ze sobą zrobić. Tylko się zastanawia, jak tu przetrwać. Jak przetrwać?
Nogi szeroko jebali cię, perskie oko.
Co ja słucham?
Szósty dzień tygodnia, ja rozpalony jak pochodnia, D J napierdala.
Napierdala!
Od koksu cała biała sala, nosy ujebane i towarzystwo rozbujane, przejebane będzie, jak faza po sobocie zejdzie. Szósty dzień tygodnia, ja rozpalony jak pochodnia, D J napierdala.
O!
Od koksu cała biała sala, nosy ujebane i towarzystwo rozbujane, przejebane będzie, jak faza po sobocie zejdzie.
Rozbujane! Po sobocie zejdzie!
D J słuchaj, bujaj salon, niech te kurwy już się walą, bo już kurwa pała drapie, a nosek z nudów krapie. No i jest impra rusza, elo, D J łapie plusa, mam na oku już kocura, na parkiecie sobie hula. Kici, kici, chcesz mleczka, to pobujaj mi jajeczka. Jestem bezpośredni ziom, wygląd.
A trzeba powoli kończyć to nagrywanie. No to patrzę, z tego nic dobrego nie wyjdzie, jak ja jeszcze w głębiej wejdę w ten internet, to uh. Zaraz szpaka włączyłem. Coś takiego trochę na... O Jezu, no na nic w sumie, <laughs> ale trochę do takiego wyluzowania. Ale znów, znów włączę Lola pewnie. Znów będzie jakieś zryte... Coś, co ryjebanie będzie grało.
Będę się starał trochę nagrywać, może będzie ciekawiej z czasem, znaczy mam taką cichą nadzieję, że będę miał trochę wolniejszego czasu. Ja będę mógł to w miarę zorganizować swój czas, żebym miał mógł coś wam ciekawego pokazać. Bo na razie to to jest pokazywanie niczego tak naprawdę. <laughs> Nie no. Trochę pokazałem, trochę. Trochę. Co może robić człowiek, który jest, wstaje rano dla niego o siedemnastej godzinie i nie wiesz co dalej ze sobą zrobić, więc nic specjalnego. Jakieś szpaki, co ja to, to jest? On tatuaż ma krzyż? O! Dobra, trzymajcie się mordeczki, już nie ma co tutaj wymyślać. Na siłę przecież nie będę brał i wymyślał, żeby coś wam pokazać. Trzymajcie się, do zobaczenia. Jeszcze się na pewno odezwę, okej? Okej? No, na razie. <laughs> Prawie jak rozmowa przez telefon. No pa, no pewnie, no super, trzymaj się. Na razie, mordy.